Nie posłuchał? Pewnie, że nie. O czym gadacie? Eskel opowiadał o zleceniu na Samowiłę. Niezła historia. Zaraz dokończę, ale wpierw kolejeczka. O, ale kopie po wątrobie. Co to? Mordownia. Spirytus pół na pół z białą mełą. Co się patrzy? Żenever poszła, to pijemy na poważnie. W takim razie jeszcze po kieliszku. No, tolo. loco. O co chodziło z tą samowiłą? Wzięła takiego chłopka w tany. A on, zamiast się cieszyć, że z życiem muszę, zakochał się po uszy. Chciał, żebym ją złapał. Odmówiłem. Więc spróbował po swojemu z rybacką siecią. No, i pewnie do tej pory zasuwają na ściernisku Mazur. Piękna historia. I zburałem. Ja, jakim? Trzymaj się z dala, od niebezpiecznych kobiet. Odczepisz się kiedyś odjęt? Mhm. Jak jej zaufam? Ty byś za nią w ogień skoczył, a ona to pokrywa. Jak zawsze. Zależy się, eksperci, od miłości cholera. Żaden z was nie był z czarodziejką, nie bez powodu. Dobra, daj przystojnikowi spokój, bo się nawzdycznie. Patrz już robi to swoją obrażoną minę. Masz, Geralt, napiś. Życzymy tobie i Yennefer wszelkiej pomyślności. Brr, zimno tu jak u lodowego giganta w dupie. Zaraz wrócę. tylko się odleję. Jest ciepło. Przecież on zawsze był zmarzłuch. Pamiętasz tę zimę 15 lat temu, jak śnieg leżał do Beletane? Mm hmm. Siedział owinięty kocem przy kominku i rzucał kurwami jak tylko zaczynało sypać. Hola, młodzieńcy! Co to za prywatka! Alkohol, pojadam wam, jest najgorszym wiedźmina wrogiem. Skąd wytrzasnąłeś ten kapelusi? Ze skrzyni Wesemira. Krzyk młody w 1112. Staruszek zakładał go pewnie, jak szedł wyrywać pan. Co jak to się wtedy mówiło? Smalić cholewki do dziełej? Młodzieńcy, bycie Wiedźminem to nie śmiechy i krwawe chwile, lecz ciężka praca. Nie dla nas, Szczebia, do dziadek. Nie dla nas. Dobra, dobra. Jeden Wesemir wystarczy. Ściągaj to, bo mu pobrudzisz. I weź kolej. Ech, poleje ci jest, I to po brzegi, bo bez wódki jesteś drętwy jak księgowy w Egipcie. Ej, zróbmy coś śmiesznego. A co? Nudzi się z nami? Nie, tylko jest jakoś tak. Nieśmieszny. Przystojenie jak ma rację. Słuchajcie, znam taką grę. Nauczył mnie student z Oksenfurtu. No. Zaczynasz od... nigdy w życiu nie... I kończysz jak chcesz. A jak ktoś tę rzecz zrobił, biedny. Brzmi dobrze. Zaczynaj. Nigdy w życiu nie. Przespałem się z cukupem. No proszę! Eskelespę ciekawo na brzegi rwie. Mam słabość do rogatych kobiet. Dobra, teraz ja nigdy w życiu nie obudziłem się po imprezie w samych gaciach. Aberta, ale żeby ty? Co by powiedział papa Wesemir? Myślę, że papa Wesemir piłby tę kolejkę ze mną. Dobra, Gerald, twoja kolej. Nigdy w życiu nie. Nie uciekłem od kochanki przez okno. O, ciekawe, co to za twardziel was nakrył, że tak spieprzałeś. Nie o to chodzi. To był przyjaciel. Nie chciałem sprawić mu przykrości. Te, prawdziwy z ciebie druh. Dobra, panowie, lepiej kończmy. Starczy tej gry, bo już nigdy nie będę mógł wam spojrzeć w oczy. Uch. Wódka się skończyła. Kto idzie? Ja byłem. Zagrycham. No dobra, to ja idę. Kuchnia w tamtą. Słuchaj, Lambert. Czy ty. czy ty masz do mnie jakiś żal? Ja? Nie Nie No, tak mi się zdaje. A wiesz. Jesteś dla mnie jak młodszy brat. Upawy, wredny, Ale brat. Gera. Zadłaj się tak kurwa nie wzruszyły. Chodź no tu. Choler. Dobrze, że pusta. Ej. A gdzie jesezkę? Powinien był... już wrócić trzeba. Trzeba się rozejrzeć. To... Sarzanie dla Wesebira. Zostaw już tę czapkę. Gdzież się podział nasz młodzież jest? Czyżby w niebezpieczeństwie był, Jakowem? mną w sukurs! Rozlał wino i w nie Musiałeś klękać, żeby to zobaczyć? Ja bym się schylił, a mi się chyba pożygał. Eskel! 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 Hop, hop! Eskel, pijaku! Wyłaź! słyszałeś? E, coś, coś jak e, dyszenie rannej wiwerny. Cholera, znaczy doszło do walki. Chyba sobie coś zrobił. Jedna blizna w czy w tamtą. Niemu to już różnicy nie uczynił. Aha, Eskel jest gdzieś blisko. Trzymaj się bracie, idziemy! Tu jest razem z wiernym dzwoneczkiem! Ej, Eskel, pomóżka! Co, co się stało? Napryłeś się w trzy dupy. Co się stało? Wstawaj, że pić. No spokój się pożyczył. Zawsze się tak kończy, jak klejemy we trzech. No to doprośmy kogoś, jakąś babkę najlepiej. Żadnej tu nie ma, pozajemno. Ej lepiej nie budzić, wiesz. A ta czarodziejka, z którą gadaliście. Pomyśl. włączymy jej megaskop, ładnie zaprosimy. A ona się do nas teleportuje. I może jakieś koleżanki weźmie Co wy na to. Lambert. Ty, co masz łeb? O, pewnie, że mam. To jak, wzywamy loże, w czarozie jak na imprezę? To jest... WZYWAMY, KURWA! Dobra, jak się tego używa? No, kręci się tu i... Tam i, i mówi coś po elficku. zna. No to dawaj, jedziemy. Czekajcie. Przecież jak ta Ida nas zobaczy, to przecież zobaczy, że nie jesteśmy... że nie jesteśmy czarodziejkami. I się wystraszy, nie? Wiem co. Załóżmy ciuchy Jennefer. Tam są jej torby. Co ty masz z tym przebieraniem się? No nie mądrzy się, bo tak cię zasznuruje gorset, że się zesrasz. Nie marujcie skel, wbijamy się fa-fa-fa-fa-fa. O, fa-załaszki. No dobra, ale nikomu o tym nie powiecie, rozumiem się. Nikomu. Ale związła fargał? Można by pomyśleć, że się tu sprowadza. Nie straż Geralta! Ta, ta, ta będzie na tobie leżeć. Jak ulał? Tak. Jak już puścił w szwach. Nie gadaj, tylko się ubieraj. Nie, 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 nie pasuje ci do karnacji. Cholera, eske. Masz stare osy. A ty jesteś osioł. No dalej bo mnie pije. Dobra. Ja gadam. A wy coś, róbcie z kryształami. Chedmil bledę do in hokus pokus sary mare w latana. Co? Co to? Bardzo przepraszam, pomyłka. Wstroż! Ekscelencji papieru trzeba? Nie baranie, Loża! Loża mnie dopadła! <toddź> Lepiej, żebyście mieli jakieś wytłumaczenie. Bardzo dobre. Do urzek ale już.